Michałowice koło Krakowa, 20 czerwca 2023 roku, godzina 4:15. Przekaz numer 1286. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jaka zachodzi potrzeba, tak jakie mamy możliwości działania w was i poprzez was do woli, tak, jak mi na to pozwalacie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież wasze ludzkie serca na moje w was i poprzez was działanie. Otwórzcie się na moje wszelkie działanie, a ja dokonam reszty. Tak bardzo was kocham i pragnę ze wszech miar tylko waszego szczęścia i radości bez miary, bez granic. Tak bardzo chcę w was działać, lecz wystawiacie mi czynny opór działaniu mojego ducha. Zamiast wybrać Boga, wybieracie szatana, złego ducha. To ja jako pierwszy wchodzę do brudu waszego serca, to ja w nim działam, to ja przemieniam wasz brud grzechowy, to ja was oczyszczam na tyle, aby mógł się do was zbliżyć Bóg Ojciec i Jezus Chrystus. Każdy grzech to rodzaj cuchnącego szamba, każdy z was miał kiedyś do czynienia z nim, gdy pracownicy oczyszczania nieczystości wybierają szambo, nie jeden z was poczuł smród, fetor towarzyszący tej czynności jest bardzo niemiły. To ja jestem tym, który pracuje w was, wchodzi do wnętrza waszej brudnej duszy, to ja na nią działam, to ja ją przemieniam. Jestem osobą bardzo elastyczną, ale bez przesady. Działam w was na tyle, aby rozbudzić w was pragnienie, chęć powrotu do łaski Bożej. To ja działam w sercu waszej duszy, oświetlam ją, przebijam się do wnętrza waszej duszy przez fetor zgnilizny waszych grzechów. Przebywanie moje w duszy pełnej waszych grzechów nie jest miłe dla mnie, nie jest komfortowe, ale konieczne. Daję wam silny impuls, przebijam się przez znieczulenie demoniczne i hipnozę. Mogę to uczynić, bo mam taką moc. Skutkiem mojego w was działania tworzą się wyrzuty sumienia, jednak to wy sami decydujecie, czy zechcecie skorzystać z powiewu mojej świętej łaski, czy stawicie czynny opór. Światło, które wam daję, odziera was z kłamstwa demona, ukazuje wam wasz faktyczny stan. Im więcej w was waszych grzechów, tym mocniej, tym intensywniej muszę w was działać. Gdy grzechów nie ma zbyt wiele, a dusza wasza wybrała powrót do Boga, ja wam pomagam dobrze, właściwie przygotować się do odbycia spowiedzi świętej w sakramencie pokuty. Zawsze na waszą duszę działa Trójca Święta, lecz to ja wyciągam z was brudy, jak szambiarka wybiera cuchnące nieczystości z szamba. Po moim działaniu w sakramencie pokuty naczynie duszy staje się opróżnione z zawartości grzechowych, ale resztki pogrzechowe jeszcze zostały.
Jeżeli chcecie mieć zupełnie czystą duszę, czyste konto, musicie zdobyć dla swojej duszy odpust zupełny. Zabieg ten pucuje waszą duszę do tego stopnia, że dusza wasza pozbywa się wszelkich skutków pogrzechowych, nie ma w niej śladu dawnych nieczystości, nie ma grama brudu, znika cały zapach zgnilizny grzechowej. Dopiero tak czysta dusza jest komfortowym, czystym miejscem do przebywania w niej Trójcy Świętej. Trójca Święta pragnie, aby taki stan waszej duszy utrzymał się w was jak najdłużej, jest to możliwe. Niektórym osobom daje fizycznie poznać moment popełnienia przez nią grzechu w sercu jej duszy. To demon pracuje nad wami, abyście jak najdłużej mieli brudną, nieczystą duszę. Ja daję wam odczuć w waszej duszy ciężar, który obciąża waszą duszę. Moje dalsze działanie i pamięć waszej duszy sprawia, że chcecie powrócić do stanu pierwotnego, do całkowitej czystości duszy, dopiero wtedy daję wam łaskę komfortu duchowego. Im grzech, który popełniacie, jest cięższy, tym smród waszej duszy jest bardziej nieznośny. Tylko grzech przeciw mnie, grzech przeciw Duchowi Świętemu, zamyka waszą duszę na moje w niej działanie, pozostawiając jedynie działanie podtrzymujące istnienie. To stan, który mają wszyscy, nawet demony i dusze potępionych. Do duszy osoby z tym grzechem nie ma już możliwości wejścia żadna osoba Trójcy Świętej, to stan stały, niezmienny, bez powrotu, a moje wejście do niej jest już niemożliwe bez niebezpieczeństwa zlikwidowania istnienia tej duszy, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Każda dobra spowiedź święta sprawia, że jak usuwam z waszej duszy to, co ją obciąża, daję duszy nowe łaski i dary, które rozświetlają serce waszej duszy na tyle, że staje się godne, aby przyjąć Trójcę Świętą w Komunii Świętej. Komunia Święta to obecność całej Trójcy Świętej w każdym kawałku konsekrowanego chleba i w każdej kropli konsekrowanego wina. To Jezus Chrystus był wyrazicielem woli Trójcy Świętej, to On w naszym imieniu ustanowił wszystkie 7 sakramentów świętych. Tylko sakrament Chrztu Świętego, bierzmowania i kapłaństwa wyciska niezatarte znamię na duszy. Wszelki ślad po tych sakramentach świętych idzie z duszą nawet do piekła. I tak Chrzest Święty usuwa całkowicie ślad po grzechu pierworodnym, który każda dusza dziedziczy po grzechu pierwszych prarodziców. Po Chrzcie Świętym dusza jest całkowicie czysta, bez jakiejkolwiek skazy, przygotowana do mojego pełnego w niej działania. Łaska Chrztu Świętego na trwałe przygotowuje duszę do możliwości połączenia się duszy z Trójcą Świętą.
Ten sakrament jak i pozostałe są nieusuwalne, dusza osoby ochrzczonej zmienia się na stałe, bo zyskuje pierwotną czystość. Bierzmowanie to moje w duszy działanie, to wlanie w duszę specjalnej łaski, kolejnego Bożego znamienia, które umożliwia duszy osoby bierzmowanej moje pełne w niej i przez nią działanie. Ten sakrament pozwala mi na pełniejsze i bardziej skuteczne działanie na duszę, bez tego sakramentu nie mogę za wiele w duszy działać. Dusza człowieka, który nie miał sakramentu bierzmowania za życia, zostaje przeze mnie osobiście bierzmowana w chwili wejścia do nieba. Sakrament Eucharystii to szczególny sakrament, to uobecnienie osoby uczestniczącej we mszy świętej przy Krzyżu Świętym, na którym umiera Jezus Chrystus w chwili swojego konania. Ponadto na słowa ważnie wyświęconego kapłana zstępuje w pełnej mocy do chleba i wina, a wraz ze mną wchodzą pozostałe osoby Boże. Materia tego sakramentu pozostaje niezmieniona, bo chleb jest nadal chlebem, a wino nadal pozostaje winem, lecz w każdym atomie konsekrowanego chleba przez moje działanie obecny jest Jezus Chrystus, a wraz z Nim obecny jest Bóg Ojciec i ja. Dowodem, że mówię prawdę, jest fakt wielu zbadanych cudów eucharystycznych, gdzie opłatek fizycznie zmienił się w kawałek tkanki mięśnia sercowego Jezusa Chrystusa w chwili konania, a krople wino cudownie się przemieniały w prawdziwą krew Jezusa Chrystusa. Obecność Trójcy Świętej w Najświętszym Sakramencie jest pewna, żywa, prawdziwa, rzeczywista. Jak już wiecie, każda dusza ludzka stworzona jest z Bożej materii, kawałek pochodzi z oderwania Bożej materii Boga Ojca, kawałek z oderwania Bożej materii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego i kawałek z oderwania Bożej materii mojej osoby. Bóg Ojciec połączył to w całość, a od chwili połączenia trzy oddzielne kawałki Bożej materii stały się duszą człowieka i duchem anioła. Tylko ludzie na ziemi mają możliwość przyjmowania Komunii Świętej. W każdym przyjęciu Najświętszego Sakramentu wchodzi on do wnętrza waszego ciała. Tuż po przekroczeniu przełyku, oddziela się postać konsekrowanego chleba i wina od ducha osób Trójcy Świętej, chleb się trawi, wchłania i wydala, postać duchowa wypełnia duszę osoby przyjmującej Komunię Świętą. Całość niesamowicie wzmacnia duszę, odnawia ją, daje nowy zasób Bożych łask i darów. Sakrament pokuty, to już wcześniej zostało omówione, ale mówiąc skrótowo, wchodzę do duszy grzesznika, oczyszczam ją, przywracam jej pierwotny blask do tego stopnia, że z powrotem możecie gościć w sobie osoby Trójcy Świętej.
Sakrament kapłaństwa to szczególny sakrament, gdzie przez nałożenie rąk biskupa odciskam na duszy konsekrowanego mężczyzny specjalne znamię. Ono jest niezacieralne, nie da się go zlikwidować, zniwelować i z tym znamieniem dusza kapłana nawet idzie do piekła. Na stałe, gdy mężczyzna spełnia odpowiednie warunki, po odpowiednim solidnym przygotowaniu się wyświęcony jest na kapłana. To znamię sprawia, że w ważnych momentach takich jak przeistoczenie chleba w ciało, a wina w krew, wszelkie błogosławieństwo, bierzmowanie, namaszczenie chorych, sakrament kapłaństwa, udzielanie sakramentu małżeństwa, w tych momentach Trójca Święta wchodzi w ciało kapłana, alter Christi, i to ona sama działa i tylko dlatego możliwy jest skutek w postaci zaistnienia tychże sakramentów świętych. Sakrament kapłaństwa może otrzymać jedynie mężczyzna. Ja nie działam na kobiety, ich przeznaczenie jest inne. Nawet jeśli któryś biskup odważy się wyświęcać kobiety na kapłanki, ja nie zstąpię, ja tego nie zaakceptuję, a beze mnie i mojego działania święcenie nigdy nie nastąpi. Gdy jednak któryś biskup odważy się wyświęcić kobietę, bardzo silnie obciąża swoje własne sumienie, powstaje u niego bardzo ciężki grzech, a gdy w takim stanie ducha odprawia mszę świętą, do tego dochodzi świętokradztwo. Nie ma święceń kapłańskich, diakońskich i biskupich kobiet, ja na to nie pozwalam, nigdy. Nie ma innej możliwości święceń kapłańskich jak święcenie, konsekrowanie przez biskupa. Ci, którzy twierdzą, że są wyświęceni w objawieniu, nie mówią prawdy. Moc wyświęcania, konsekrowania na kapłana i biskupa mają tylko ważnie wyświęceni biskupi żyjący na ziemi. Tego nie mają ci, którzy już umarli, a także nie mogą wyświęcać aniołowie, bo Trójca Święta nie dała im takiej władzy, takiej mocy. Osoby, które mówią, że wyświęcił ich Jezus w objawieniu, to objawienie nie pochodzi z nieba, jest oszustwem szatana. Jeżeli ktoś niewyświęcony odważy się sprawować sakramenty święte, mimo że jest niewyświęcony na kapłana, taki nie konsekruje chleba i wina w prawdziwe ciało i krew Jezusa, przez takie dłonie Trójca Święta nie błogosławi. Tylko mężczyzna może przyjąć sakrament kapłaństwa, tylko przez jego posługę działam, uświęcam i poświęcam. Sakrament namaszczenia chorych. W tym sakramencie cała Trójca Święta działa przede wszystkim uzdrawiająco na duszę i także ciało. Za każdym razem, gdy dokonuje się ten sakrament, uzdrawiana jest dusza, nawet gdy namaszczany jest nieprzytomny. Nie zawsze uzdrawiane jest ciało, uzdrowienie następuje tylko wtedy, jak jest konieczne, niezbędne, nie sprzeciwia się woli i myśli Bożej. Sakrament małżeństwa, tu przez kapłana Trójca Święta łączy osobę mężczyzny i kobiety w jedno ciało, jednego ducha.
Sakrament ten jest konieczny, aby tworzeniu nowego życia nadać moc Bożego błogosławieństwa. Sakrament ten zawiera się zazwyczaj tylko raz, jednak gdy współmałżonek umrze, wówczas można zawrzeć ten sakrament jeszcze raz. Nie ma w Bożych oczach rozwodu kościelnego, tu rzadko kiedy nie zachodzi ten sakrament, a większość kościelnych unieważnień sakramentu małżeństwa jest nieważna. Tymi słowami omówiłem z grubsza, jak działają sakramenty święte, to ja w nich działam, lecz biorą w tym udział pozostałe osoby Boże. Jak działa poświęcenie przedmiotów i pokarmów. Kapłan lub diakon odmawia specjalne modlitwy nad rzeczą lub pokarmem, ja to przez jego posługę, jego dłonie uświęcam na jego prośbę, a przedmioty, które są poświęcone, mają odciśnięte duchowe piętno. Tych rzeczy poświęconych i żywności szatan nie cierpi, nie znosi, na nie nie działa. Używając rzeczy i żywności poświęconych unikacie przywłaszczania was i tych rzeczy przez demony. W ten sposób ich działanie jest mocno ograniczone i jego to parzy, odstrasza. O moi kapłani i biskupi, nie bójcie się poświęcania, przez to znacznie ogranicza się działanie demonów. Kochane słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Tak bardzo pragnę, abyście odwzajemniali moją miłość do was. Niestety, bardzo ogranicza moje w was działanie, wasza wolna wola. Już niejednokrotnie mówiliśmy, co należy uczynić, mianowicie, wystarczy oddać się Trójcy Świętej w dobrowolną niewolę miłości przez Niepokalaną. Takie wasze dobrowolne oddanie przekazuje wszystko Bogu, a ster nad waszym bytem i życiem wkłada w dłonie Maryi. Wielu z was zdaje sobie sprawę, jak bardzo trudnym jest ten obecny czas. Demony działają w grupach, spieszą się, bo dobrze wiedzą, że czas kuszenia przez nich dobiega właśnie końca. Starania upadłego anioła wpychają do czeluści piekła codziennie tysiące ludzi. Oni się nie bronią, często upadają, nie chcą niczego zmieniać w swoim postępowaniu, dlatego konsekwencją ich przewrotnego działania jest miejsce wiecznie trwającej pokuty, jezioro ognia i siarki, piekło. Pragnę waszego o wiele większego zaangażowania i nieblokowania mojego świętego w was i przez was działania. Polacy, nie przyjmujcie zastrzyku śmierci z niczyich rąk, wy całkowicie zawierzcie Trójcy Świętej przez Maryję, ona poprowadzi was właściwą, ciasną, ale Bożą ścieżką. Kto może i zdoła, niechaj się modli tak, jak mu pozwolę, słuchajcie więc moich natchnień, poddawajcie się mojemu świętemu działaniu, poddajcie się ochotnie mojemu rzeczywistemu, a nie wyimaginowanemu działaniu.
Złe duchy, demony zamętu usilnie pracują nad wami na dość wysokich obrotach. Żydowscy hazarzy chcą wymordować was w szybkim tempie, dlatego zmuszają was do przyjmowania morderczych szczepień. Oni pałają żądzą waszej rychłej śmierci, dlatego czynią wszystko to, co zdołają, aby was ze wszystkiego ograbić. Jedynym dla was ratunkiem jest gorąca modlitwa sercem, w szczerym poście, a także w szczerych ofiarach oddawanych do dyspozycji Bogu. Trójca Święta i Maryja da sama wam odpowiednie rozwiązanie, wy tylko musicie wykonać to, co stanowi wolę i drogę Bożą. Nie poddawajcie się działaniu demona, ani temu, co wam wmawia, lecz ignorujcie jego każdą mowę. On nigdy nie mówi prawdy, lecz jest dobrym zwodzicielem, a ja chcę, abyście poddali się tylko Bożemu działaniu. Polacy, wy jedni pozwalacie mi w was i przez was działać, więcej niż inni. Chcę, aby każdy, kto tego jeszcze nie uczynił, oddał się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, albo w niewolę Niepokalanej. Oddanie to da Trójcy Świętej w miarę swobodny dostęp do was. Niczego się nie obawiajcie, lecz spokojnie dajcie mi dostęp do waszych serc i dusz, ja wówczas sam dokonam reszty. Pragnę, aby taki krok uczynili wszyscy polscy kapłani, biskupi i kardynałowie. Ktokolwiek z ludzi czy duchownych kiedykolwiek oddał się diabłu podpisując cyrograf czy przez inne sposoby oddania, teraz niechaj się dobrowolnie i bez przymusu wyrzeknie diabła, a w zamian niechaj się odda dobrowolnie i bez jakiegokolwiek przymusu w dobrowolną niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, wówczas moc szatana zostanie w was złamana, wyłączona, a wy będziecie mogli być uratowani i korzystać z wolności dzieci Bożych. Szatan tak łatwo się nie podda, a wy niestety będziecie musieli z nim walczyć, z tym, co wam będą proponowały demony, do końca swojego życia, do końca swoich dni. Nie lękajcie się jednak, nie zniechęcajcie się, bo już jako Boży niewolnicy będziecie pod specjalną ochroną. Do boju i w waszej obronie przystąpi Niepokalana, a ona jest w takim starciu zawsze zwycięska. Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi w was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością. Czy pozwolicie mi na to? Ufajcie, nie dajcie się złowić w sidła Ojcu wszelkiego kłamstwa. Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zachciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty.